Horoskop astrologiczny dla baranów na miesiąc maj. Witam Was serdecznie, moje drogie baranki, w horoskopie, jak powiedziałem przed sekundką, astrologicznym, czyli opartym na planetach, na ruchu planet, na aspektach i na kosmogramie. Moi drodzy, prawdziwym nie są to karty tarota, jest to horoskop, jak jeszcze trzeci raz powtórzę, tak wiem, astrologiczny. Wiem, że wielu z Was woli horoskop, woli taki horoskop od kart tarota czy kart Lenormand, więc specjalnie dla Was przygotowałem, moi kochani, tego rodzaju horoskop. Skupimy się tylko oczywiście na najważniejszych aspektach naszego życia. Nie będę, jeżeli w horoskopie, słuchajcie, nie ma pokazanego jakiegoś zakresu życia, w które będzie, na który będą planety oddziaływały, czy punkty astrologiczne, to nie będziemy o tym w ogóle mówili, po prostu nie ma to sensu. Takie sprawy nie będą przez Was zupełnie odczuwane lub tak będą na Was oddziaływały, jakbyście w ogóle tego nie czuły, nie czuli, więc nie będziemy mówili na tematy, które, do których horoskop w ogóle, słuchajcie, na które nie będzie w ogóle w tym maju wpływał. Pamiętajcie, horoskop astrologiczny na znak wschodzący, czyli teraz dla wszystkich spod znaku barana. Moi drodzy, oczywiście, jak powiedziałem przed sekundką, najważniejsze aspekty życia i już Wam opowiadam, jak to będzie wyglądało. Już Wam prognozuję. Moi kochani, na pewno maj będzie dla baranów bardzo mocnym, ważnym miesiącem. Na ascendencie mamy Słońce. Słońce, duże światło, słuchajcie. Słońce, które niestety będzie też negatywnie aspektowane przez Marsa, no, planetę maleficzną, planetę, która może pobudzać to Słońce do takiego, do takich negatywnych odczuć. Wprawdzie Słońce jest silniejsze od Marsa, tak? Jednak wojownicza planeta Mars, ten bóg wojny, yy, może generować w nas takie poczucie złości, poczucie mm, nieuzyskania celów, jakie chcielibyśmy w tym maju osiągnąć. Więc musicie być tutaj bardzo uważni, ale te cele i te nadzieje, które będziemy mieli, czyli Słońce na ascendencie, na pewno mają szansę na realizację. Jednak nie takie spokojne, coś do Was przyjdzie, ktoś Wam coś da. Nie, tu trzeba będzie trochę o to powalczyć. Tutaj trzeba będzie wykazać się taką inicjatywą, wytrwałością, siłą i energią słoneczną, tą kosmiczną energią, którą codziennie dostajecie, drogie barany, tylko ją odpowiednio wykorzystajcie. Do tego, słuchajcie, mamy praktycznie prawie że w koniunkcji Merkurego z tym Słońcem. Jeszcze one, tutaj ten Merkury jeszcze nie jest całkowicie, no delikatnie, ale nie jest całkowicie spalony, więc na pewno komunikacja będzie naszą silną stroną. Wprawdzie pamiętajcie, że do piętnastego maja Merkury, Merkury jest w retrogradacji, więc tutaj pewnego rodzaju umowy, pewnego rodzaju sprawy związane z, Z komunikacją, jak zumowałem, z zakupami pewnego rodzaju lepiej ograniczyć. Jednak słuchajcie, jako że jest to horoskop na znak wschodzący, ja tutaj jeszcze ten, ten Merkury jeszcze nie jest w retrogradacji, a uznaję ten dzień, ten moment tego horoskopu postawienia za działający na cały miesiąc, więc tutaj jakby można powiedzieć hipotetyczne, nie uznajemy dla Was Merkurego jako planety w retrogradacji, tylko po prostu uznajemy go jako planetę w, na dany moment pokazaną i tutaj bym powiedział, że siła waszego, akurat barany, dla Was siła waszego przekazu będzie bardzo, bardzo mocna. Wykorzystajcie swoją mądrość, wykorzystajcie swoją naukę od życia, którą podjęłyście i teraz właśnie jest ten moment. W maju jest ten moment, kiedy macie to wykorzystać. Macie z całą premedytacją, bym powiedział, iść do przodu i korzystać z tej wiedzy, korzystać z tej siły waszego intelektu, aby osiągnąć wszelkiego rodzaju cele i założenia dające wam do, jako pokazanie się na zewnątrz słońce. Bardzo dobry, moi drodzy, horoskop. Do tego w pierwszym domu horoskopowym, no Jowisz, słuchajcie, duży benefik, silna planeta, która daje obfitość, daje moc i daje nagłe szczęście, więc będzie to też dla baranów szczęśliwy miesiąc, w którym wydaje się, że nie będziecie mogły, mogli narzekać i to w każdym aspekcie życia, ponieważ pierwszy dom horoskopowy, jakby można powiedzieć, oddziałuje na całokształt naszej egzystencji w danym miesiącu, więc tutaj nawet jeżeli w innych domach horoskopowych, w innych miejscach tego kosmogramu dzieje się coś złego, to powiedziałbym, że Jowisz i tak wpływa całą swoją siłą na całokształt. Więc jesteście, jakby można powiedzieć, drogie baranki, pod osłoną Jowisza, więc nie musicie się za bardzo przejmować tym miesiącem, że coś się niedobrego stanie. W pierwszym domu horoskopowym mamy też Eris, słuchajcie, Eris, siostrę bliźniaczą Are, Marsa, Aresa, tak? No już zależy, zależy jaka mitologia. I tutaj bym powiedział, że to jest wojowniczka. Eris to jest taka bogini waśni, bogini niezgody, ale ona też czasami, nawet pomimo tego, że jest tak uznawana, działa pozytywnie, ponieważ nieraz trzeba jakieś negatywne sytuacje, słuchajcie, mm, nie, nieraz trzeba w negatywnych sytuacjach zadziałać tak, aby nawet pomimo popełnionych, delikatnie mówiąc, popełnionej agresji, być może słownej, być może psychicznej, żebyśmy tą daną sytuację zmienili na pożyteczną, pozytywną. I tutaj ta, ja uważam, że ta Eris tak się nam zmobilizuje z tego powodu, że jest w sekstylu z Marsem, no swoim bliźniaczym bratem. Mars w trzecim domu horoskopowym w sekstylu z Eris, słuchajcie, czyli pozytywnym aspekcie, można mówić, że będą ze sobą współpracowały, ale w dobrym słowa znaczeniu, w dobrym kierunku, czyli będą chciały naprawić coś złego, co się wokół nas dzieje, albo co by mogło złego do nas przyjść z zewnątrz. I tutaj ta energia, którą będziemy którą będziemy pobudzani, czyli Eris i sekstylem z Marsa, to będzie taka energia sportowa, energia rywalizacji, która zmusi nas do działania, zmusi nas do wyjścia z tego cienia i wygrania wyścigu, do którego zostaliśmy nominowani, moi drodzy. Prawdopodobnie skończymy na podium. Nie wiem na którym miejscu, ale podium to są, zajmują trzy pierwsze miejsca, więc wy tutaj, moje drogie baranki, raczej będziecie w maju na wygranej pozycji. Także ja uważam, że do tej pory, co Wam powiedziałem, horoskop wygląda bardzo dobrze. Drugi dom horoskopowy, moi drodzy, to jest dom stanu waszego posiadania, pieniędzy, samochodów, słuchajcie, oszczędności, biżuterii, tego, co po prostu macie, tego, co zdobyłyście. I w tym domu, drugim domu horoskopowym, moi kochani, jest Wenus. Piękna planeta, piękny benefik, który jest planetą pozytywną, planetą równowagi, planetą pogody, zgody, planetą, która wszystko chce, każdą waśń, każdą wojnę chce załatwić w sposób pokojowy. I ta Wenus, moi drodzy, ma jakby jest y, akcepto- pozytywnie aspektowana sekstylami z Księżycem i z Saturnem, czyli z Księżycem nasze emocje będą, jeżeli chodzi o stan posiadania, pozytywne, a Saturn, słuchajcie, to jest akurat planeta maleficzna, trudna, ciężka planeta, ale jest w sekstylu do Wenus, czyli można powiedzieć w sekstylu będzie chciało coś utrwa- utrwalić, coś spowodować, że, że aspekt, o który nam chodzi, będzie trwały, będzie miał moc. I tu jest właśnie ten sekstyl do Wenus w drugim domu horoskopowym. Oznacza to, że wasz stan posiadania, pieniądze, które posiadacie, to wszystko, co wam przed chwilą powiedziałem, mają stabilność. Nie ma, nie ma jakby, słuchajcie, u was według mnie, drogie baranki, problemu nie będzie z pieniędzmi, z problemu z posiadaniem stanu, z utrzymaniem stanu posiadania. Inflacja was raczej nie będzie dotykała. Nie widzę tutaj, jakby można, można powiedzieć, strat. Pod jednym warunkiem, że nie zagracie w jakąś loterię, że nie, wy, nie stracicie pieniędzy na jakieś gry hazardowe z tego powodu, że Wenus jest w kwadraturze do Lilith w piątym domu horoskopowym, odpowiedzialnym za hazard, seks, zabawy, romanse i takie różne rzeczy, które mm, dla jednych są w porządku, dla, dla drugich nie są w porządku, ale dom horoskopowy piąty i do tego jeszcze kwadratura Lilith z Wenus mówi o tym, że wszelkiego rodzaju gry takie i tak dalej odpadają w tym miesiącu, ponieważ tutaj kwadra- ta zazdrość, która może zostać przez Was popełniona w stosunku do innych, że zobaczycie, że ktoś wygrał i skusicie się na zagranie, to niestety przegracie. To pod tym warunkiem, jeżeli takie coś zrobicie, to jesteście na przegranej pozycji. Jeżeli nie, to Wenus się nam pięknie zrealizuje. Nie dajcie się uaktywnić tej kwadraturze Wenus z Lilith, bo to nic dobrego nie przyniesie. Tutaj jest jakaś, nie, jakaś yy, zazdrość, takie, yy, takie, taka wścibskość, może specjalnie ktoś Was będzie chciał do czegoś namawiać, do jakiejś ryzykownej inwestycji. Nie dajcie się na to, broń Boże, namówić. Nie wolno Wam używać hazardu w jakiejkolwiek, yy, w jakimkolwiek, słuchajcie, Patrzcie, słowa mi zabrakło, w, jak, w jakimkolwiek znaczeniu. Wszystko, co jest związane z jakimś ryzykiem finansowym, odpada w miesiącu maju. Yy, moi drodzy, tutaj mamy też już również w drugim domu horoskopowym, słuchajcie, Urana. Uran to planeta zmian. Nie jest akceptowany, nie jest za bardzo uaktywniony, ale planeta zmian, planeta też, można powiedzieć, to jest planeta inflacyjna, ale nie jest, nie jest, jak, nie jest aspektowany, więc być może inflacja będzie i tak dalej, ale wy tych strat nie, nie zauważycie. Do tego węzeł, moi drodzy, północny, węzeł przyszłościowy, pozytywny, węzeł beneficzny, który mówi o tym, że warto myśleć o finansowej przyszłości. Warto myśleć o tym, co będzie, a nie o tym, co było. Nie cofamy się już do tyłu, idziemy do przodu. Super, słuchajcie, na tą chwilę jeszcze ten horoskop. Lecimy jeszcze dalej, co Wam tutaj się dzieje. Moi drodzy, kariera, dziesiąty dom horoskopowy, ale tu jest oś między dziesiątym a jedenastym domem. Moi drodzy, to by chodziło o to, że ten Pluton na dwudziestym dziewiątym stopniu yy, Koziorożca, on już przechodzi do, delikatnie do domu horoskopowego jedenastego. On, moi, moi drodzy, ten Pluton może pokazywać, że jeżeli chodzi o rozwój kariery, nie będzie idealnie. Tutaj ja bym też się, tak samo jak ten Merkury retrogradujący do, do piętnastego maja, też bym się wstrzymał wszelkiego rodzaju decyzjami dotyczącymi kariery, rozwoju zawodowego, takiego chęci pokazania się na zewnątrz, że ja jestem, że ja chcę zdobyć więcej od innych, być może jakaś zmiana pracy, być może jakaś, jakieś inne koncepcje stanu, posiada-, stanu zarabiania. Nie, dajcie sobie spokój. Pluton to jest ciemna energia, to jest Bóg podziemi, to jest Bóg, który jest taki dosyć nasączony taką, no, takim, taką pogardą delikatnie, tak, takim strachem, takim, taką ciemnością, która wychodzi z tej, z tej, z tej czeluści i czyha na nas, dybie na nasze szczęście. Dajcie sobie chwilowo spokój. Też barany, ten Pluton nie wygląda dla mnie tutaj najlepiej. Także spokojnie z karierą, za, z rozwojem zawodowym, te parę te dni Was po prostu nie zbawi. Dajcie sobie, moi drodzy, spokój. Jak już powiedziałem, piąty dom horoskopowy Lilith, nie gramy w nic, nie gramy nic, mogą, i może też być jakieś y, kłopoty, mogą być z waszymi dziećmi, kłótnie, niezgoda, coś takiego, moi kochani, chociaż y, trygon, y, trygon, y, moi drodzy, z Merkurym mówi o tym, że będzie, będziecie jednak dążyli w kontaktach z dziećmi, z jakąś dogadaniem się, z jakąś rozmową i tak dalej, ale ta Lilith, słuchajcie, ona jest w kwadraturze do Wenus, w kwadraturze do węzła południowego, może się też, mo, może generować właśnie kłótnie, Bro, ale jak powiedziałem, broń Boże granie w jakieś gry i broń Boże żadnych, moje drogie barany, romansów, ponieważ jeżeli wpadniecie w jakiś romans, to wasz kochanek czy kochanka, którą sobie znajdziecie, a którą macie być może, to w maju się odezwie, wyjdzie z niej czy z niego zazdrość i niestety w małżeństwie czy w partnerstwie może nie być po prostu wesoło, tym bardziej, że siódmy dom horoskopowy wasz to jest Wenus, czyli, moi drodzy, w kwadraturze do Lilith to ma, awantura jest pewna. No i jak pójdzie dalej, to już wasza, moi drodzy, sprawa. Więc na romanse też, moje drogie barany, o, bardzo, bardzo uważamy. Dom horoskopowy, moi drodzy, jeszcze czwarty, rodzina, tutaj gdzie mieszkamy, tu gdzie się czujemy bezpiecznie, jest, na osi mamy Marsa, to kłótnie, niestety, jaka, jakaś niezgoda y, może wystąpić, y, ale te sprawy mogą się być załatwiane polubownie. Sekstyl do Eris mówi o tym, że ta energia, nawet negatywna, może zamienić się w energię pozytywną, w energię, która zmusi do działania, bo być może ktoś zrozumie, że jednak to, co się w tej rodzinie dzieje i generuje kłótnie, trzeba to w końcu do, do, dojść do pewnego konsensusu i załatwić te sprawy, może i tak energetycznie, tak z delikatną dozą takiej agresji, ale jednak w pozytywnym słowa znaczeniu. Mogą być kłótnie, mogą być, moi drodzy, bo kwadratura do Merkurego i kwadratura do Słońca to będzie i tak tutaj, no niestety w domu rodzinnym, drogie barany, wesoło nie będzie. Przygotujcie się na to. Tak, tak to jednak ostatecznie oznacza, yy, określam, więc yy, no więc bądźcie po prostu gotowi. Dobra, drogie baranki, to by było wszystko. Najważniejsze aspekty, jakie Was dotykają. Ja tutaj nic innego w tym horoskopie dla Was za bardzo nie widzę, nic innego możecie nie odczuwać, a jeżeli odczujecie, to naprawdę na bardzo małą skalę, więc nie ma sensu o tym nawet mówić. Dzięki, że ze mną jesteście, moi drodzy. Pamiętajcie lajki, pamiętajcie subskrypcję kanału, czyli yy, dzwoneczek czarny taki dzwoniący i pamiętajcie, udostępniajcie moje filmy wszystkim, którzy się interesują astrologią. Bardzo Wam za to dziękuję. Słuchajcie, pomimo tego jeszcze horoskopu, co w pewnych momentach fajnego, w pewnych trudnego, życzę Wam dużo szczęścia, zdrówka, spełnienia Waszych marzeń, Waszych fantazji i wszystkiego najlepszego w maju. Cześć, drogie barany, trzymajcie się, dużo słońca i udanego, długiego weekendu. Ach, nie powiedziałem Wam jeszcze jednej rzeczy, dobrze, że poczekaliście do końca. Krótkie wyjazdy, słuchajcie, tu mamy Marsa, czyli mogą być, delikatnie mówiąc, pod, yy, mm, <laughs> pod egidą kłótni też. Przepraszam, na razie, trzymajcie się do następnego filmu, hej!